Za nami udana inauguracja, pierwszy mecz wygrany z trudnym rywalem Carina Gubin. Na pewno punkty cieszą.
Dzień dobry, tak, punkty cieszą. Bardzo wymagający przeciwnik za nami, jeszcze bardziej wymagający przeciwnik przed nami w dniu jutrzejszym. Trudny mecz, ciężki mecz, ale doceniamy tą pracę, którą zespół włożył w ten mecz na inaugurację i na pewno trzeba pochwalić zawodników za realizację planu i konsekwencje w działaniu.
Na pewno to jest początek ligi, jeszcze dużo nam brakuje do pełni formy.
Zgadza się, każdy dzień działa na naszą korzyść. Pamiętajmy o tym, że budujemy zespół praktycznie od nowa. Myślę, że z każdym dniem zyskujemy, jeśli chodzi o działania na boisku, ale także i budowę zespołu, jeśli chodzi o szatnię.
Teraz przed nami, można powiedzieć, piłkarski maraton, bo praktycznie w ciągu tygodnia rozegracie trzy mecze ligowe. Za nami już mecz inauguracyjny z Cariną, ale już we wtorek gracie Puchar Polski, runda wstępna Znicz Pruszków.
W dniu jutrzejszym, tak jak wcześniej wspomniałem, bardzo wymagający rywal, Znicz Pruszków. W dobrych nastrojach jedziemy na ten mecz po wygranym z Gubinem i na pewno będziemy gotowi, żeby przeciwstawić się, a być może zrobić niespodziankę.
Kuba, za nami spotkanie inauguracyjne z Cariną Gubin. Jak przebiegała analiza tego spotkania? Czy wszystko wyszło dobrze?
Powiem tak, nie było zbyt dużo czasu na analizę tego meczu jeszcze. Od razu koncentrujemy się na meczu jutrzejszym pucharowym ze Zniczem Pruszków i po tym spotkaniu ze Zniczem od razu siądziemy do analizy właśnie meczu z Cariną i Zniczem.
Jak powiedziałeś, najbliższe spotkanie to Puchar Polski, runda wstępna, rywal bardzo trudny, Znicz Pruszków. Czy wszystko już rozpracowane?
To się okaże jutro. My mamy nadzieję taką, że wszystko jest rozpracowane i przeciwnik nas niczym nie zaskoczy, a wręcz przeciwnie, my go zaskoczymy naszą formą i dyspozycją w danym dniu.
Życie regionu toczy się w rytmie bijącego serca. Gmina Polkowice. Serce Zagłębia Miedziowego.